Hej siemaneczko, z tej strony JaniuKr, to jest kolejny odcinek na tym kanale. Jak widzicie, jestem w Stumble Guys i dzisiaj chciałbym zrobić tak jakby drugą część uczenia się trików i no po prostu jeszcze może trochę się nauczyć. Fajnie też, żebyście w komentarzach mi pisali e, po prostu jakie są jeszcze mogą być triki, mity i w ogóle. Ja wam pokażę też e, ogólnie raczej triki, ale jeśli będą jakieś tam mity, które chciałbym wam pokazać w ogóle, to, to, to po prostu wam pokażę. I no i możemy chyba zaczynać. Dobra, zagraj, lecimy. Łączenie, wyszukiwanie. Ej, ej, nie, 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 stop, stop. Pamiętajcie, dzisiaj będzie turniej z Indii chyba, tam, to jest za dwie godzinki bodajże, tak, chyba tak. Ym, tylko, że no właśnie, <laughs> kurde, bo e, no może być trochę wielki ping, ale to będzie Eliminated Maps z emotkami, tak mi się wydaje, więc pff, no nie wiem, ale ja bardzo lubię, na przykład Eliminated Maps to są na przykład Bot Bash, Block Dash, o Jezu, już widzę tutaj Frozen Valkyrie. To teraz kto, kto, o. Ale no to hmm, ja może zrobię opening, wiecie? Może. Nie mówię wam na pewno, żebyście się nie nastawiali, ale możliwe, że będzie. Kurde, no nie! Co ja zrobiłem? Oj, oj, oj. No jeszcze mi emotka nie zadziałała, to już nie mam szans na przejście. No, super, fajnie. Super, hiper, fajnie, mega, ultra. Mega, super. Wbijajcie na Discorda, jakby link do serwera w opisie. Fajnie, teraz daję ogólnie za darmo tam rangi na tym serwerze, role Cox, nie? Bo to dołączacie. Kiedyś już może jak będzie dużo <laughs> osób, to będą fajne, więc polecam teraz wejść. Yy, może z niektórymi pewnie widzami będę mógł robić gry, jak będę grał. A poza tym yy, będzie, myślę, zrobił, żeby było pełne lobby widzów, wiecie, że zrobię trzydzieści dwa na trzydzieści dwa na, nie wiem, live albo coś. Zium. Dobra, lecę pierwszy. Lecę pierwszy, jak najbardziej. No już teraz nie, ale... O Jezu, ale to kusi. Czemu gościu nie ma niku i ma Frozen Valkyrie? No to jest takie, wiecie, a może po prostu mu się przytrafiło tak, że nie wiem, raz zalosował, bo tak taka jest ta szansa, no ale trochę bardzo nikła. Dab, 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 dab.
No ile tych... No właśnie o nim mówię, no. Wytłumaczcie mi. Nie, <laughs> ten skin jest taki piękny, no. Nie wiem, może zrobię opening, może nie zrobię. Ja najbardziej mi się podobał właśnie ten skinek i, i właśnie Dynamitron. Tak. Bardzo, naprawdę są takie... Wiem, pewnie niektórym ludzie się nie podobają, bo są jasne, b, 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 ale naprawdę dla mnie jest po prostu twórcy gry serio mega zrobili. Amethyst Nyx mi się tak średnio podoba, bo to takie... Ha, w sumie to każde specjalnego to po prostu inny kolor, ale to jest beznadziejne. A to ma jeszcze takie fajne rogi i ładnie lśni, ma wokół siebie taką sferkę fajną. Kurde, kurde, nie, nie pykło. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, mam Amethyst Nyx przeciwko sobie. To jest, to, to jest Amethyst Nyx? Chyba tak. Tak, to jest Amethyst Nyx. <laughs> I nie, ej, czemu ona nie błyszczy? Ona powinna błyszczeć. Ej, ale bug, bo wszystkie coś specjalnego błyszczą, ale bug. Brońcie. Dobra, dobra, dobra. Mm, to o ty, kurde, głupi. Spadaj ty. Spadaj, kurde. Spadaj, dziku. Sorry, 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 sorry. Głupi duszek. Mamy dwa punkty, bo ja stoję na bramce. Dobra. Nie. Ale ludzi mnóstwo ma te kroczki. Ej, z nami jest taki ziomek, który ma te kroki. To jest stare takie mega. One są już da bardzo dawno dodane temu. Ajajaj, widzę, że ten skin nie daje szczęścia, bo nie wygrywają. Ale to też jest stary gracz mega, bo jo, ma te kroki takie melodyjne. One już mają jednak jakiś czas. Dobra. Essa. No i co? Przynosi szczęście czy nie przynosi? No widzicie. Spadł tam gdzieś daleko. Ale... Mm, nie no, ale naprawdę mega ładny jest według mnie. Według mnie to tylko moje zdanie, ale naprawdę... O nie. Ostatnio był turniej Super Slide'a, nie wrzucę go, bo mi poszło tak fatalnie, że beka ze mnie. Dobra. Siup, siup. Dobra, robimy tutaj triczki.
No jak nie umie się trików, to się nie robi. Nie wiesz o tym, samuraju? Dobra. I patrzcie teraz to. No, już trochę... Mhm, ta, ale mój fart robił tak, że na tym, na... Yy, jak to się nazywa? Boże, na turnieju mi tak dobrze nie szło. I to... To był finał? A tak, Jezu! A myślałem, że to jest półfinał. Co jest? Nie, naprawdę? A myślałem, że... O kurde, ale to... Jo. Ej, to gites. Nie no. Ale widzicie? Plus jeden do uczonych się trików, bo chyba nie zrobiłem jeszcze nigdy tego takiego, że przeskakujesz z bocznej ścianki. W ogóle kurde, osiemnaście dni, a patrzcie, ile ja już mam wbite Stumble Passa. No dużo, bardzo dużo. Za niedługo będzie pięćdziesiąt gemsów. Ej, to nawet jak myślę, że może... No dobra, nieważne. Ale nie no, kurde, lecimy. Lecimy. Dobra. Co teraz będzie następnie? No nie, Humble Stumble. Tu, no są takie triki, ale to bardziej wiecie, mity. No takie niepotrzebne. O kurde, tutaj jest w ogóle Walki- Valkyria, a tam jest Frozen Valkyria. Nie ma sensu lecieć środkiem, bo połowa ludzi ci wtedy chodzi po głowach. Widzicie? A i tak jestem z przodu. Dobra, widzicie? Opłaca się lecieć tamtędy. Wbijamy. Sev Q trzy tysiące. O, widzicie? Idzie tu Valkyria. Flo, Frozen Valkyria. No, co to jest? Czemu ludzie sobie kupują takie skiny w momencie, gdy nie potrafią grać? Totalnie. Ono nie, nie, pro. No właśnie. No. To trochę takie... No nie... Ach, trochę takie słabe według mnie, ale no wiadomo, jak chce ktoś. Proszę bardzo, przecież to nikt nikomu nie broni, tylko po prostu no bez sensu, no jakby, to tak jakbyś, no nie wiem, nie wiem, jakby, jak i tak załóżmy nie potrafisz grać w grę i nie będziesz w nią grał, no to po co sobie kupujesz bardzo fajnego takiego skina, albo no nie wiem, nie, nie będę, kto chce, ten chce i wiecie. Ja lecę tą stroną, bo tu nie ma ludzi, którzy będą mnie emotkowali, a poza tym i tak jestem pierwszy. Dobra. Ha, spadaj na drzewo.
Kurde. No jak to jest, no? Ale chamy! To nie chodzi o skill, tylko po prostu wiecie, komu się uda, temu się uda. No dobra. Sewku. W ogóle fajną grafikę ma ten robot. Nie widziałem, że ma taką. Kiedyś była bardziej rozpikselowana trochę, nie? A teraz się zmieniła. No i w ogóle... Uhuhu, no to mi się podoba. Zaraz zobaczymy. Jak mnie zamotkują. Jezu, czemu ja tam wpadłem? Czemu się dyg... Dobra, wiecie co? Ja dalej ćwiczę super puncha, to też jest uznawane jako trik, więc jeśli uda mi się, to serio, to, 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 to... No kurde, chłopie. Kurde, no nie wiem w sumie, czy to był super punch, bo się nie znam zbytnio, ale... Kurde, gdyby ten robotek mnie nie uciekł, ja nie chcę ich nic nim zrobić, tylko po prostu no chcę się tego nauczyć, nie? Żeby innym coś robić, ha, ha, ha. Kurde. Ujuju. Kurczę, no. Ile można? Ej, to już nie są tacy słabi ludzie. Dobra, dobra, dobra. No co? Ale jak to jest, no? Ta gra jest naprawdę. Ja idealnie się odbiłem, jakby podskoczyłem i teoretycznie... Jaka to jest animacja w ogóle? Co jest? Co jest? Hmm, to było jakoś... To jest to? Nie, to jest to. Ej, ubieramy ją? Chyba tak, dobra. To znaczy, że już jesteśmy daleko w Stumble Passie. Tak. Ale nigdy chyba nie wbiłem tak jakby bez ten. Naprawdę. Myślę, że sezon sezonem staje się lepszy. Więc koks. Cannon Climb. Ścigaj się do mety, już nie dobiegnij, niestety nie. Dobra. No ale... Su, i to jest przez, wiecie, takie przepychanie się. To nawet nie jest mój skill. I przez to, że się przepychałem, a może inaczej by się mój los potoczył? Nie wiem. Dobra, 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 dobra.
Dobra, lecimy. Lecimy, nie gadamy. Znaczy ja gadam, ale wy nie. <laughs> I wbiliśmy kolejny raz. Dobra, ale na niestety block dashu się nie udał ten triczek, który chciałem wam pokazać. No, ale to było akurat... Dziwiło mnie to, no bo teoretycznie dobrze wszystko zrobiłem. Jeśli nie, no to naprawdę piszcie mi w opisie, to, to, to przypnę serduszko, dawajcie jakieś tipy, fajnie będzie. Dołączajcie do serwera serio na Discordzie, e, mega polecam. Daję naprawdę jakby mnóstwo kanałów, więc jeśli chcecie, to wiecie, możecie gadać z kolegami, to jak chcecie. Dobra, i jak będzie live, myślę, że będę gadał na tym Discordzie. Właśnie stworzę sobie taki kanał i będę tam gadał. Właśnie, będziecie mogli dołączyć do rozmowy. Akurat chyba tam mówić, no nie, przepchnęli mnie, co za... Dobra, wiecie co, muszę się teraz postarać ostro. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, no łatwo przejdę. Dobra, cztery, cztery, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, już nie wykonam tego. Patrzcie, widzicie? Chodzę, nie chodzę, chodzę, chodzę. To można tak. Yy. Fajna rzecz. Ronaldo osiem plus, Anabel, JaniuKr, G G, dołączajcie do teamu, tak. Ale pamiętajcie, Serekru, nie dołączajcie sobie tak, że wpisacie kurde sobie przednikiem, tak jak ja kiedyś dołączyłem do Nino, <laughs> nieważne. Ale uuu, uuu, tak, to może mi się, to mi się podoba, zwłaszcza na finał. Dobra, kogo by tu... Żal mi tego, że ja nie mam tej postaci. A! Pokonam cię za to, że nie mam tej postaci. Przykro mi. Kurde, chłopie, nie rusza się. Jo, widzieliście, co ja zrobiłem? W ogóle tutaj wam też pokażę takiego trika. No, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Co jest? Nie zadziałała mi piącha, sorry, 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 mega sorry. To muszę wam, chwilę mi się załaduje emotka i wtedy wam pokażę, bo to... Yy, po prostu... Ale zresztą i tak było chyba pokazane. Jak się włoży piąchę... Wow! Ale kilka fajnych sal. Wow! Chyba się zbytnio zagadałem. Kto jeszcze żyje? Nie! Ugh. Ech, nieważne ludzie, tego nie było. To wcale nie tak, że jestem słaby. Nie, nie, nie.
No patrzcie, ile już rzeczy odebrałem tu. Patrzcie, ostatnio w, w którymś z ostatnich odcinków odebrałem te kroki. One były dziesięć levelów temu. Jo. Nie no, nie dziesięć, prawie dziesięć. Ej, to w sumie... Nie no, kurde, nie mogę się doczekać. Jak wbiję całego stumble pasika. Tak, dokładnie. Bez spłacania gemów. Też. To jest, dziwnie się zbagowało trochę, tak? Tak jakby. Ej, tu wam, tu chcę pokazać. Czekajcie. Co? Czemu? Mhm, mhm, tak. Mhm. Patrzcie to. Co? Wytyfy. Czemu mi emotka nie działa? Dobra, ludzie, nie wiem, co tu się dzieje. No jak to jest, no ludzie? Mhm. Mhm. No fajnie. Mega super. Zbagowało mnie na grzybku, bo pewnie w, inaczej byłbym pierwszy, ale kurde, ale żal mi to pozostaje. Icy Heights. Uwielbiam tą mapę, ale no to było akurat takie, wiecie, słabe, że ja wskoczyłem i mnie po prostu ludzie zepchnęli. Nie? To było mega słabe. Chciałem wskoczyć z tego drugiego, no o. No, <clears throat> nie fajnie, nie fajnie. Spin go round. Dobra, lecimy. Tam dynamitronik i oczywiście nowa postać, bo w każdej grze jest Frozen Valkyria. I am YouTuber. Okej. Dodaj swój nick, to ci może zasubskrybuję. Hello! A, bo on tak mówi, żeby mu dali rangę twórcy, ale hello? Jakieś dowody? No ja też jestem youtuberem i co? No i co? Ja nie mam rangi twórcy, nie mam rangi youtubera, jak to inaczej się nazywa. No i co? Dobra, trzysta sześćdziesiąt. Dobra. Ciu. Fuxi trzy. Manu. I am YouTuber. Dobra. Czekamy na półfinał. Czy co będzie tutaj? Uuu, widzicie, Valkyria przeżyła, a Frozen... Aha, nie, nie, nie przeżyła. Free skins. Okej, skoro tak. Dobra. Co teraz będzie na półfinał? Myślę, fajnie by było jakieś block dasha zagrać. Kurde, no tak... No, się block dash jakoś za rzadko zdarza. Ta Elfo też niczego sobie. Bardzo lubię. Tylko wiecie, no tu jest fart. Jak kogoś, kto, ktoś kogoś zepchnie, to wtedy już jest... Co? O kurde, o kurde, lecimy, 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 lecimy. Ale oni to szybko odblokują. O kurde, walnąłem ziomka. <laughs> Aha, o kurde. Wow. Wow. Wow, wow. Dobra. Co jest? Co jest? Co ja zrobiłem w ogóle? <laughs> Nie, ale to widzieliście? Ja kurde przeleciałem jakoś mega. Tum, bum, bum. Ale fajne, fajne, fajne emo-, emo-, emotikonki. W ogóle Stumble Guys, bardzo, jeśli ktoś z operatorów to ogląda, to bardzo was proszę o dodanie timera. Bardzo was proszę. A poza tym super, że jest block dash. Nie no, ale please, bo kiedyś był timer i teraz kurde czemu nie ma? No czemu? Wytłumaczcie mi. Co było takiego? Kto narzekał? Nie wiem, kto narzekał. Kurde. Ja teraz zrobię super puncha. Muszę zrobić. No muszę, muszę. Dobra. Mm, nie, tutaj nie, bo tutaj... Kurde. Kurde, no. Kur... Ojej. Kurde. Co jest nie tak? Czemu? Dobra, ale już przeskilowałem trochę block dasha. Musicie przyznać, że kiedyś grałem słabiej. Co? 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 No jak to jest? Scam. Scam, mapa scam, ale wykrakałem. <laughs> Strasznie wykrakałem. Nie chcę mi się już oglądać mojej przegranej. Ale, ale, kurde. No saving był tam ładny, zrobiłem. Jezu, jak to strasznie szybko jest. Myślę, że ta rundka już będziemy kończyć taki trochę szybki odcinek, wiecie. Wiecie, wiecie. Yy, I co tu będzie? No i pivot push. Oczywiście, że pivot push, bo czemu nie? No i tam kolejna Frozen Valkyria. Oczywiście. Dobra, szybko, bo ludzie będą teraz emotkowali. Dobra, szybko, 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 szybko. Kurde, nie udało się. Dobra. Biedna Frozen Valkyria, wszyscy się na nią uwzięli. Dobra, dobra, dobra. Powinienem przejść na chillku. Piciu Ari. Co? Co, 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 co ten chłop robi? <laughs> Czy on się zawala pod blok? Jakby tak... Nieważne. X L, R T X Antonix. Ok, ok, R T X, R T X to seria kart graficznych, a nie człowiek, więc hello. Dobra, następnie, co będzie? Hmm.
<sighs> Błagam ludzie, nie no, nie. Czemu? Wytłumaczcie mi no. Przecież tu się nie liczy skill, tylko się liczy, jaki będziesz miał. O, mamy Frozen Valkyrie, ale nubsko. Dobra, wy się zajmujcie tym. Ja od razu lecę na tą flagę. Dobra. Dobra. Co? Co? Ej, nie zagalopowałeś się? Ziomuś. Spadaj stąd, spaduwa. Ej, wygrywamy. No to się rozumie, to się szanuje. Sorry, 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 memory. Hello. Piciu ary. Dobra. Nie! Uah, spadłem. No i dobra. Tak sobie strzelę po prostu. Spadła. Ej, lamusiaku, co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Wy tu sobie zajmujcie. Dobra. Na mózgu, spadaj. O wy! Żeby moich bić? Że co? Nie pogalopowałeś się? No właśnie, spadła. Jezu, to taka emotkowa bitwa. Dobra, sześć sześć, o kurde. O kurde, robi się niebezpiecznie, robi się niebezpiecznie. No właśnie, nara. Patrzcie, widzicie, ile ja ich tu zatrzymuję? Dobra. Dobra, siedem, wygrywamy, wygrywamy. Jest, no jest, esa, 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 esa. Esa i tyle. Nara. Nie, ja byłem z nią. Aha, okej. Dobra, dzikie densy. I co teraz będzie? Jak będzie block dash po raz trzeci, to ten odcinek jest udany. Uuu, La La Land! Kurde, nie no, ten odcinek zarąbiste mapy są, naprawdę, mega się cieszę. Oj, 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 emoteczki włączone. Uj, oj, już chciałem. Nara. Oj, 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 chłopku, nie zar... Kurde, szlak, to teraz mam przerąbane, przerąbane mam. Przerąbane mam. No, chłopie, ale mnie zblokowałeś. Jak jeszcze raz się zdarzy taka sytuacja, to będziesz miał prze... Spa... Spadaj. O ty, kurde, chciałaś mnie walnąć, a to mały dzieciaczek. Już, zleciał gdzieś na dół. Ajajaj, wróci się chyba.
Dobra, żyję, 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 żyję. On wie, że już ma przerąbane. O kurde. Ej, co ja mam zrobić? Dobra, już wiem, co mam zrobić. Dobra. Spadaj. Ej, sorry, że używam emotek, ale takie życie. Bo wiecie, w półfinale, ćwierćfinale. Kurde, ja prawie spadłem tam. O! O, zaczęło się już to takie granatowe czy lawowe. Ej, fajnie. Uuu, emotikonki. Fajnie, fajnie. Dobra, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i cześć!